Cześć, zapraszam na wykład na temat tętnic stopy. Dzięki temu zamkniemy zagadnienia związane z układem tętniczym kończyn dolnej. Może Ci się wydawać, że akurat stopa to jedna z najmniej istotnych części naszego ciała, jednak jeśli już masz wiedzę na temat patologii klinicznej, to zdajesz sobie sprawę, jak wiele chorób manifestuje się właśnie w stopach. Na samym początku bardzo prosty schemat, który pozwoli Ci na zorientowanie się, o czym będziemy mówić w tym wykładzie. Podobnie jak w przypadku ręki, układ naczyniowy stopy możemy podzielić na struktury zlokalizowane po stronie podeszwowej, gdzie głównymi strukturami będą tętnice podeszwowe boczna i przyśrodkowa. Z kolei drugą składową będą naczynia po stronie grzbietowej, gdzie główną bohaterką będzie tętnica grzbietowa stopy. Zaczynamy od struktur po stronie podeszwowej, konkretnie od tętnicy podeszwowej bocznej, Lateral Plantar Artery. Zaznaczyłem ją orientacyjnie na rycinie z widokiem na podeszwę stopy prawej. Natomiast po stronie prawej mamy tą samą część ciała, jednak zostały zachowane struktury leżące powierzchownie. Widzimy, iż tętnica podeszwowa boczna zaczyna się w okolicy kostki przyśrodkowej, zatem jest to jedna z dwóch gałęzi końcowych tętnicy piszczelowej tylnej, Posterior Tibial Artery. Teraz zapoznajmy się z sąsiedztwem omawianej struktury. W tym celu będę tworzył konkretny schemat. Najpierw nanieśmy sobie samą tętnicę podeszwową boczną. Po stronie lewej możemy odnaleźć strukturę leżącą głębiej i będzie to mięsień czworoboczny podeszwy. Widzimy jego charakterystyczny przyczep do ścięgien mięśnia zginacza długiego palców. Z kolei po stronie prawej tętnica nie jest za bardzo widoczna, gdyż jest przykryta przez mięsień zginacz krótki palców. Zanim przejdziemy do konkretnych gałęzi, to popatrzmy jeszcze na tą oznaczoną część po lewej stronie na rycinie. Myślę, że może Ci się to kojarzyć z łukiem dłoniowym w obrębie ręki i bardzo dobrze, bo tutaj mamy do czynienia z łukiem podeszwowym. Plantar Arch. Skoro łuk, to powinniśmy mieć źródło unaczynienia także od strony palucha. I tak rzeczywiście jest. Źródłem tym będzie gałąź podeszwowa głęboka od tętnicy grzbietowej stopy, którą oczywiście omówię w tym nagraniu.
Zostajemy przy rycinie z widokiem na gałęzie tętnicy podeszwowej bocznej. Popatrzmy na naczynia odchodzące bezpośrednio od łuku podeszwowego. Widzimy, iż występują w liczbie czterech i znajdują się na poziomie kości śródstopia, więc nazywamy je tętnicami podeszwowymi śródstopia, Metatarsal Plantar Arteries. Możesz się także spotkać z nazwą tętnice podeszwowe wspólne palców, która nawiązuje do analogicznych struktur w obrębie ręki. Wspomniana analogia wyraża się także w dalszym przebiegu tych naczyń, gdyż każde z nich oddaje po dwie gałęzie. W ten sposób otrzymujemy 8 struktur, które nazywamy tętnicami podeszwowymi palców właściwymi, czy też własnymi. Proper Digital Plantar Arteries. W ten sposób wygląda unaczynienie palców stopy. Natomiast widzimy, iż przyśrodkowa część palucha oraz boczna część palca piątego pozostają niezaopatrzone. Co do palucha, to do jego pozostałego fragmentu będzie dochodzić gałąź od tętnicy podeszwowej przyśrodkowej. Z kolei w przypadku palca piątego wyróżniamy gałąź podeszwową boczną palca małego, czyli lateral plantar branch of fifth toe. Odchodzi ona od tętnicy podeszwowej bocznej, zanim przejdzie w łuk podeszwowy. Przechodzimy do tętnicy podeszwowej przyśrodkowej, medial plantar artery. Na razie oznaczyłem jej początkowy odcinek, zatem jest to druga z gałęzi końcowych tętnicy piszczelowej tylnej, posterior tibial artery. W tym miejscu zaznaczę, że w piśmiennictwie znajdziesz różne warianty opisu tej struktury. Inaczej to wygląda również w zależności, czy mówimy o podręcznikach polsko- czy anglojęzycznych. Ja przedstawię opcję, która wydaje się być najbardziej komplementarna do zakresu zaopatrzenia tętnicy podeszwowej bocznej oraz taką, która dominuje w anglojęzycznych źródłach, mimo że rycina w pełni nie oddaje takiego wariantu. A zatem tętnica podeszwowa przyśrodkowa oddaje gałęzie powierzchowną, superficial branch, oraz głęboką, deep branch. Pierwsza z nich, tak jak widzimy, uzupełnia unaczynienie palucha poprzez tętnicę podeszwową palucha przyśrodkową, medial plantar artery of first toe.
Natomiast druga gałąź tworzy anastomozy z tętnicami podeszwowymi śródstopia, co dość miernie wyraził autor tej ryciny. Obracamy stopę na stronę grzbietową i zaczniemy omawiać tętnicę grzbietową stopy, Dorsalis pedis artery. Oznaczyłem ją na rycinie. Pamiętamy, iż jest to bezpośrednie przedłużenie tętnicy piszczelowej przedniej, Anterior Tibial Artery. A zmiana nazwy dokonuje się na poziomie troczka dolnego prostowników, czyli Inferior Extensor Retinaculum, co również dobrze obrazuje rycina. Znajdźmy jeszcze odniesienie do struktur okolicznych. Znowu stwórzmy schemat z tętnicą grzbietową stopy. Od strony przyśrodkowej warto oznaczyć takie oto ścięgno. Widzimy, że towarzyszy naszemu naczyniu właściwie na całej swojej długości i ścięgno to należy do mięśnia prostownika długiego palucha. Natomiast po stronie bocznej znajdziemy mięsień prostownik krótki palucha. W takim razie przeanalizujmy gałęzie tętnicy grzbietowej stopy, Dorsalis pedis artery. Będę je rozpisywał zgodnie z kolejnością odchodzenia od głównego pnia, jednak zacznę od najważniejszego naczynia, które w tym momencie oznaczam na rycinie. Z czym kojarzy ci się kształt tej struktury? Na pewno można powiedzieć, iż ma łukowaty kształt. Dlatego nazywamy ją tętnicą łukowatą, Arcuate Artery. Poświęcę jej następny slajd. Jeśli dobrze przyjrzysz się rycinie, to zauważysz, iż jej końcowy odcinek zespala się z innym naczyniem, które odchodzi od tętnicy grzbietowej stopy w jej proksymalnym odcinku. W związku z tym, że oznaczona struktura odchodzi od boku, to nazywamy ją tętnicą stepową boczną, Lateral Tarsal Artery. Ewidentnie widać, iż te dwa do tej pory opisane naczynia będą tworzyć sieć grzbietową stopy. Dodajmy, iż od tętnicy grzbietowej stopy w jej początkowym odcinku odchodzą także tętnice stepowe przyśrodkowe, medial tarsal arteries, w liczbie dwóch.
Popatrzmy teraz na dystalny odcinek w okolicy odejścia tętnicy łukowatej. Znajduje się tu także struktura, którą oznaczyłem na szaro. Nie widać jej dalszego przebiegu, co wskazuje na to, iż przechodzi na stronę podeszwową stopy. Dlatego nazywamy ją tętnicą podeszwową głęboką, Deep Plantar Artery, która będzie współtworzyć opisany już w tym wykładzie łuk podeszwowy. Pozostaje naczynie przebiegające pomiędzy paluchem a drugim palcem stopy. Nazywamy je pierwszą tętnicą grzbietową śródstopia. First Dorsal Metatarsal Artery. Stąd ta rzymska jedynka, którą tutaj zamieściłem. Tak jak widzimy, naczynie to będzie zaopatrywać paluch i przyśrodkową część palca drugiego. Powiedzmy jeszcze kilka słów o tętnicy łukowatej. Arcuate Artery. Zaznaczyłem ją jeszcze raz na rycinie. Obraz dość klarownie oddaje przebieg gałęzi omawianego naczynia. Na początku będą to trzy tętnice grzbietowe śródstopia. Dorsal Metatarsal Arteries. Widzimy, że klasycznie przedłużają się w tętnice grzbietowe palców. Dorsal Digital Arteries. Jest to bardzo typowy schemat, z którym mamy do czynienia również w przypadku układu tętniczego ręki. Natomiast celem uzupełnienia wspomnę, iż boczna powierzchnia palca piątego jest zaopatrzona przez dodatkową gałąź pochodzącą od czwartej tętnicy grzbietowej śródstopia. Innym ciekawym zagadnieniem jest obecność gałęzi przeszywających, perforating branches. Odchodzą one w odcinkach proksymalnych i dystalnych tętnic grzbietowych śródstopia, co oznaczyłem na rycinie szarymi kropkami. Jak pewnie się domyślasz, gałęzie te dochodzą do tętnic podeszwowych śródstopia, metatarsal plantar arteries, które również opisaliśmy na początku tego nagrania. W poprzednich wykładach zapowiadałem, że ostatni slajd w tym nagraniu poświęcę na wskazanie miejsc, gdzie dobrze jest badać tętno na kończynie dolnej. Będzie to też swoiste podsumowanie całego układu tętniczego tej części ciała. Posłużą nam do tego ryciny, którymi posługiwałem się w tym i w poprzednich nagraniach. A zatem, idąc od góry, największe naczynie, czyli tętnica udowa, będzie najlepiej wyczuwalna w trójkącie udowym, tuż poniżej więzadła pachwinowego.
Pamiętamy, że naczynie to przechodzi w tętnicę podkolanową, która to z kolei będzie dostępna w dole podkolanowym. Z tym, że należy zaznaczyć, że jest to jedno z trudniejszych miejsc, gdyż tętnica ta biegnie tutaj głęboko. U pacjentów z dużą ilością tkanki tłuszczowej tętno może być tutaj niewyczuwalne. Następnie wiemy już, iż dochodzi do podziału tętnicy podkolanowej i tętnica piszczelowa tylna będzie najlepiej dostępna w okolicy kanału kostki przyśrodkowej. Z kolei tętnica piszczelowa przednia sama w sobie nie będzie wyczuwalna. Jednak możemy ocenić pośrednio jej stan poprzez palpację naczynia będącego jej przedłużeniem. Mam na myśli oczywiście tętnicę grzbietową stopy. Nie jest to również proste miejsce do oceny. Należy szukać tej tętnicy do boku od ścięgna mięśnia prostownika długiego palucha. W ten sposób zakończyliśmy układ tętniczy kończyn dolnej. Tak jak zawsze zapraszam Cię do zastosowania metody od ogółu do szczegółu. Akurat w przypadku nauki licznych gałęzi tętniczych metoda ta jest szczególnie przydatna. Myślę, że po dogłębnym zapoznaniu się z powyższą wiedzą, nauka angiologii będzie dla Ciebie czystą przyjemnością. Dziękuję Ci bardzo za uwagę. Do zobaczenia. Szkoła Anatomii, Maciej Haberka.